Mikołaj przyszedł? Dzień dobry, panie Mikołaju.
Witam.
Jeszcze flaga amerykańska jest. Będzie wisiało też.
Pan Krzyś leży? No jak to w święta? Chyba się obiad.
O, ja też. O trzeciej, o trzeciej w nocy mył się ja.
Jak się ubrał się? No chłopie. Kurde. Nie. O, przepraszam. Jego i Maryję, matkę jego. Witajmy maleńkiego, no, i maleńkiego i Maryję, matkę jego.
Malutkiego, matkę jego.
Co się dzieje? Jaki śnieg. O, patrzcie, ile śniegu. No, pół metra. To są święta. Pamiętajcie, ludzie wspaniali. Nienawiść i złość dochodzi do złości, ale to jest, to nie to jest. Trzeba żyć na tym świecie, a nie mówić nie wiadomo co, jak to się mówi, jak ja zawsze tak mówię. I zawsze pozdrawiam oraz którzy
No dzień dobry. Jak święta wyglądają na Szkolnej? Na przestrzeni ostatnich lat bywało różnie i sam grudzień zyskał miano grudnia czarnego z racji na kulminację przykrych wydarzeń w tym miesiącu w roku dwa tysiące siedemnastym w życiu mieszkańców Domku Drewnianego lub po prostu dużo akcji, wydarzeń, wrażeń. Reszta grudniowych okresów w pozostałych latach nie jest jakaś nadzwyczajna, oprócz dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdy to major tuż przed świętami wyjechał do Krakowa. Poprzedni grudzień nie był jakiś wyjątkowy, raczej tak jak ten, nieco nudny. Para małżeńska ostatnim razem sobie trochę pośpiewała, popłakała, pokłóciła się, pogodziła, zjedli rybkę i heja heja batereja. Sielska atmosfera mieszana ze świątecznym jazgotem przypominającym kolendy to coś, czego można się spodziewać aktualnie. Do tego Wojtuś zrobiony na al dente rosołkiem bożym, no dodaje uroku.
Niczym ten leśny, świąteczny skrzat. Jak wygląda okres przedświąteczny w Belwederze? Nie jakoś niezwykle, nikt o dziwo, ta o dziwo, <laughs> nie kwapi się do sprzątania porządków, a przygotowywanie świąt ogranicza się do utuszenia bigosu. Chociaż w tym roku z inicjatywy Jacuśka stół został ogarnięty, więc należą się słowa uznania. I ciekaw jestem, czy świąteczna cerata zostanie tylko na święta, czy może na cały przyszły rok. Ta choineczka, którą dysponują, to im chyba właśnie on przyniósł rok temu, więc Aaron dba o klimat świąt na szkolnej. Chociaż za czasów meksykańskich Warmianin wymieniał ceratę na świąteczną też ogółem. Święta nie święta jakie w internecie są? Stół wigilijny wyglądał o dziwo znacznie ciekawiej kilka lat temu, gdy na szkolnej było w porównaniu do tego, co jest teraz, po prostu biednie. Na Wigilię głównie rybki, różne kupione rybki typu śledzie, ryba po grecku, makrela, różne rodzaje tych spuszek przekładali do misek, jakieś sałatki, chlebek boży, barszcz. W kolejnych dniach no to jedzono oczywiście bigos, karkiety, wędliny różne, krzanik, kotlety i całe te. Kiedyś bopolski saper dawał w palnik przy świętach razem z nimi, nagrywając pijackie filmy, w których śpiewali kolendy, Meksyk spał na stole. Dziś taką rolę odgrywa Jacuśko, z tym, że jest bardziej świadomy wszystkiego wokół i hamuje się, ale bardzo sobie cenię, że akurat on za kołnierz nie wylewa przy weekendzie czy tego typu okresach, więc jest wesoło, gdy jest dwóch dobranych gagatków lubujących się w piwie, winie, wódce, a naprzeciw nich siedzi. Siedzi Ubek, co od maleńkości nie pije. Trzeźwiutki i nie mogący zdzierżyć, że ktoś się dobrze bawić próbuje. Poprzednie święta nie były jakieś szczególne na szkolnej, nic mi w pamięć nie zapadło oprócz tej sceny, gdy próbują się godzić przez stół, co było komiczne. Myślę, że te święta będą podobne do ostatnich, czyli sobie pojedzą, pokłócą się, major się pochwali bigosem z dziesięć razy, ubierze może coś świątecznego, będzie życzyć szczęścia, trochę procentów na rzecz nitro i tak to właśnie jest. Miał jechać do Asi, ale biedna doznała kontuzji stawu skokowego. Tak, na pewno właśnie tak było. No i biedny Wojtuś musi spędzać z żoną święta, a nie z kochanką, której chętnie zrobiłby na przykład masaż nogi. Na pewno go to smuci, jest w środku rozbity, ale on w więzieniu siedział i ćwiczył. Nie daje po sobie poznać, że cierpi jako ten prawdziwy kozak. Przypominam, że raz w dwa tysiące dziewiętnastym roku miała miejsce przeprowadzka majora do kobiety, w jego mniemaniu kobiety w każdym razie. Pragnę powiedzieć, że jak ostatnie szatany niegodne, diabły grogate spożywali tam karkiety z mięsem i bigos po bombasku w Wigilię. Toć to grzech. Na pewno były to ciekawe święta dla Wojciecha. Miał dużą nadzieję, że użyje żądła, ale finalnie to żądło zostało użyte dla jego, a nie przez jego, więc to chyba też dobrze. Śmiech i łzy. Tak można opisać ten kilkutygodniowy epizod u Mońki w Krakowie. A Krzysio siedział sam, śpiewał sobie i modlił się o wygnanie ukochanego.
przyjaciela prosto do prywatnego ośrodka do leczenia uzależnień za kilkanaście tysięcy. Fiodor go odwiedzał, opłatkiem się podzielił, stówkę dał, mleko Boże. I taka to Wigilia, smętna, niewesoła, lampka zapalona dwadzieścia cztery godziny na dobę, a na chodniku słychać było tylko.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Czemu tu nie przychodzi? Czemu tu nie przychodzi? Życzę sobie smacznego. Wigilii smacznej życzę. Żeby ta Wigilia to nie przeszła gardłem, żeby zadławił się, daj Boże. Żeby opłatkiem się zadławił się, jak będzie się dzielić swoją Moniczką. Zadławcie się. Życzę wam to z całego serca spełni się.
Ale chociaż dostał zapas węgla od Stonogi. No, przed wyjazdem relacje pary małżeńskiej nie były najlepsze. Krzysztof zazdrosny był bardzo zrzędliwy, złośliwy i okrutny po prostu, przez co ciężko było wytrzymać z nim w jednym pokoju. A skoro Nitrołak miał możliwość wyjazdu, no to chętnie skorzystał i nie ma co tu się dziwić, że zostawił furiata samego, bo sam się o to wtedy prosił. Choć mimo wszystko naprawdę miło jest widzieć ich w świątecznej atmosferze razem przy stole. Zwłaszcza jak kilka lat temu w Wigilię Major nagrał moment dzielenia się opłatkiem. Cytuję jego życzenia. A ja tobie, ja ci życzę, czy przyjąłeś, jak to się mówi, do swojego domu, czy złego, czy dobrego człowieka. Ja tak się nauczyłem. Nie daję po prostu ludziom, żeby mi pchali piasek w oczy. I mówił to wzruszony, aż mu się głos załamał. A Krzysztof na to, że on wie, również wzruszony płacz, że on to rozumie i żeby tak Wojtek dalej trzymał. Rozumiecie to, jaka to jest choroszcz? Czy słyszeliście kiedykolwiek lepsze życzenia świąteczne? To jest coś niesamowitego. Nie są to konwencjonalne życzenia świąteczne. Lub nawet nie są to niekonwencjonalne życzenia. To nie są w ogóle życzenia i dlatego jest to takie wspaniałe. No ale dlaczego on tak powiedział? O co mu chodziło? Cóż no, była to Wigilia, moment dzielenia się opłatkiem, czyli chwila no bardzo rzadka, przy co do których obycia nie miał w nagrywaniu i mógł poczuć się nieswojo. Jak widać był wzruszony, co jest rzadkością, jeśli chodzi o jego osobę. Jego mózg w tamtym momencie nie pracował jak zwykle, czyli na najwyższych obrotach dwóch ostatnich szarych komórek, więc zapomniał, jak składa się życzenia. Nie chciał wyjść w oczach widzów na mięczaka, więc się nie popłakał, ale mało brakowało. On chciał złożyć życzenia, ale po prostu chwilę później, po tym, po tym monologu, wstępie, bo poczuł się wzruszony i szczęśliwy, że może spędzić sobie z kimś Wigilię, pysznie zjeść rybkę. Nawiązał do tego, że on sobie w kaszę dmuchać nie daje, czy coś, więc przyszło mu do głowy co? No te wszystkie kłótnie i miłe chwile w ich życiu. Czyli ma świadomość tego, jak ta relacja wygląda między nimi. Wiedział, że tak być nie powinno, może szukał jakiejś próby usprawiedliwienia siebie, czy po prostu chciał nawiązać do kwestii pokoju w pokoju.
Na pewno chciał coś tam jeszcze powiedzieć, ale widząc już rozklejającego się Krzysztofa, było to zbędne. Nigdy, nigdzie nie widziałem lepszej chwili dzielenia się opłatkiem. A co do prezentów, to raczej obaj nie są skorzy, aby je sobie wręczać. Zdarzały się jakieś dary typu bluza czy czapka z lumpa, albo banknot od majora, ale ogółem nie kupują sobie nawzajem darów bożych. Świąteczna libacja to motyw przewodni biesiad bożonarodzeniowych w Belwederze bardzo często, poprzedzana burzliwym okresem i popsutymi planami, tym razem najprawdopodobniej również. I naprawdę będę zaskoczony, jeśli stół wigilijny będzie skromny. No bo przy dzisiejszym dobrobycie obu panów to tam powinien być każdy rodzaj ryby, rekiny, nie rekiny, degustacja każdej potrawy i zodiakowa uczta, a nie. I to właśnie na ten temat chciałem powiedzieć. Dziękuję za wypowiedź.
Chciałem wam właśnie to powiedzieć, że jest tak, a nie inaczej. I chciałem was wszystkich widzów y, gorąco pozdrowić. O, tu jeszcze jest chrzan Boży.
A ja tobie, ja ci życzę, że przyjęłeś, jak to się mówi, do swojego domu, czy złego, czy dobrego człowieka. Ja tak się nauczyłem. Nie daję po prostu ludziom, żeby mi pchali piasek w oczy.
Wiem o tym. Wiem i nie dałeś się.
Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty,
Musztarda.
do widzenia.